Na samym początku chciałbym pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Oliwier Stanklik, Dawid Kamiński oraz Paw trzynaście. Serdecznie was pozdrawiam oraz wam dziękuję. A jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo i zostać pozdrowiony w odcinku, to klikajcie w ten niebieski przycisk, każda osoba zostanie pozdrowiona. Także co, to tyle i przechodzimy do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, można powiedzieć, że chyba największą wpadkę kamerzysty, także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a ja zapraszam serdecznie do oglądania. Na początku chciałbym podziękować wam, czyli moim widzom, za to, że podesłaliście mi tyle informacji na ten temat. Właśnie na mojego Instagrama możecie wpadać cała podłoga TeRniZ. A o co chodzi z tym filmem? Jest to TikTok, który prawdopodobnie wyciekł albo wczoraj, albo dzisiaj rano. Tego akurat nie wiem, ale moi drodzy, co się na nim stało? Jak jeszcze kamerzysta miał chyba na sobie worek, e, wtedy akurat tego worka nie wiem jak nagrywał, ktoś go nagrał. Wtedy nagrywali tam film z Kruszwilem i Stuu. Wtedy właśnie ten gościu, co nagrywał, powiedział, że wszystko już mamy nagrane. Wtedy Stuu przyszedł do niego i powiedział, że da mu tyle pieniędzy, ile będzie chciał, ale że po prostu tego nagrania nie rozpowszechnił, po prostu żeby go usunął, albo po prostu żeby ono nie wyciekło do internetu. No i ono na początku nie wyciekło, a dopiero wczoraj albo dzisiaj pojawiło się w internecie. Ale co ja tu będę dużo mówił, po prostu sobie je obejrzyjcie.
Jest już nagrane. Co? A jak wyskakiwać?
No i moi drodzy, sami napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem, no dosyć gruba sprawa, a dokładnie niedawno stało się, stała się bardzo podobna sprawa, tylko że to było chyba przed Fame M M A, albo przed czymś takim. A to jest właśnie TikTok, to jest właśnie dobra platforma do takich krótkich filmów, ale one szybko się właśnie rozprzestrzenią. Także co, to tyle z tego filmu, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, wbijajcie na Instagrama, widzimy się już w kolejnych odcinkach, do następnego filmu, cześć!